No może pan majestrat przyjedzie.
Taka pogoda ładna. Tam jest ten, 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 ten czerwony chyba ten. A czy niebieski ten.
Możecie państwo przyjechać, wziąć go z domu. Na kanał wjedziemy.
Wóz musi być taki, że jak w niego wsiądę, to wszyscy muszą widzieć, że w nim siedzę, rozumiesz?
To, to znaczy jak?
Reprezentacyjny.
No i co, znaleźliście coś?
A nie lepiej coś praktycznego?
Praktycznego to ja mam dostawcza. Ty, zajrzyj no pod tamte.
Ja się na tym nie znam. Ja jestem inżynierem dróg i mostów.
Ale zawsze inżynierem, ja tam nie uznaję tych specjalności. Samo z lekarzami, lekarz od tego, lekarz od tamtego, a, a bańki to mi, to mi Banachowa musi stawiać w potrzebie. O.
Czekaj, pod to, bo to mi się podoba, tylko żeby to nie było tak z wierzchu odpicowane, a pod spodem
Można, proszę pana, tam zajrzeć?
Można, można. No, a daj latarkę. Zaświeć se pan, panie znawco.
Ty, Antek, ty, ty się nie wygłupiaj, no. Ja, ja w życiu nie, nie wsiądę do czegoś takiego. Ja nie potrzebuję, żeby mnie paluchami wytykali potem jak, jak jakąś chłopską ambasadę.
Ej, co ty byś w końcu chciała? To nie, tamto nie.
Ja bym, ja bym chciała, rozumiesz, mały, mały sportowy samochodzik, rozumiesz? Porsche na przykład, tak jak Rodowicz, no.
To tutaj takich nie ma. To nie jest salon w Paryżu, tylko handel starzyzną.
Ale co ja będę tu zaglądać? Przecież jeżeli tam jest jakaś wada, to ukryta i wyjdzie dopiero w eksploatacji, nie?
Dawaj pan. Dawaj pan. Kup se pan motorower Komar. Kupić się zaraz za dwa złote. Na tramwaj pan, no.
Panie, panie, żebym ja pana zaraz tutaj... Co pan?
Pan to mnie możesz, wie pan.
Kupiec.
No to jak prawdę, co jest?
No nie wy się nie kłóćcie, tylko kupcie Warszawę. No, wóz przestronny, wygodny i elegancki, owszem. A jak siedzisz za kierownicą, to wysoko jak na koźle. A tak jak podjeżdża, proszę przepraszam, jak Stefan, to, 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 to i nie ma nic do gadania.
A czy ojciec wie, że teraz w dobie kryzysu energetycznego Fiat sto dwadzieścia sześć jest najbardziej poszukiwanym wozem w Europie?
Eee, de, de, de. Zobacz, no, Stefan, tę tę Warszawę to.
To nie jest Warszawa, tylko Wołga.
A to nic, ale też przestronny i elegancki. Chodź no tu.
Co ja tam będę zaglądał?
Chodź, no zobacz no tu. O, tu, tu.
Tam zobaczę.
No wejdź, wejdź.
Ja nic tutaj nie widzę, ale wydaje mi się, że jest w porządku.
Bardzo pana przepraszam, że pana tak tydzień temu potraktowałem. Ale sam pan rozumie, kręci się tyle tu różnych oglądaczy, dotykaczy, to się wnerwiłem.
No ja...
Ale teraz po rozmowie z tym panem widzę, że sprawa nabiera rumieńców.
No nic nie szkodzi, ja rozumiem pan.
Stefan, to wy się tu przejdźcie, pooglądacie, a ja z panem przejdę do konkretu.
Ty, Antek, to ja idę ze Stefanem. Mnie ta transakcja nie interesuje.
To będziesz chciała, żebym ci dał poprowadzić.
Ale ja wierzę w specjalistów, a to nie jest moja dziedzina.
Nie znam się, nie potrafię.
O, dzień dobry. Życzy pan sobie ekspertyzy?
To pani?
A co? Zdziwił się pan? Ja jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boję. Ekspertyza samochodowa też mi nie straszna. A co, zmienił pan małżonkę? Czy małżonka zmieniła figurę, że...
Nie, <laughs> to moja szwagierka.
<laughs> Bardzo udana. No, a ile pani by mi dała?
A no, ja myślę, że są jakieś stawki ustalane przez P Z M O T.
Nie, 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 lat, złociutka, lat.
A, lat! trzydzieści trzy.
Skąd pani wie?
Widziałam panią w czterdziestolatku.
A, to nie trudno.
<laughs>
Tak, proszę pani, na swój wygląd trzeba zapracować. Tyle, że teraz mam lekką pracę.
To pani zna się na samochodach?
Nie, na klientach. Ale to nie ma żadnego znaczenia. Przede mną tu pracował docent, doktor, inżynier, trzykrotnie habilitowany z mechaniki samochodowej. Też nie miał frekwencji, <laughs> więc zaangażowano mnie za pół ceny. A ja w tym czasie wykonuję prace zlecone dla spółdzielni Dzianina. Niech no pan się odwróci plecami. A tak, trzeba jeszcze podciągnąć. Specjalizuję się w plecach. Rękawy są intratniejsze, ale bardziej pracochłonne.
Ja, ja myślałem, że taki ekspert to ma urwanie głowy przy takim ruchu.
<laughs> Wszyscy tak myśleli. P Z M O T, prasa, opinia publiczna. Ale życie okazało się silniejsze. Z trzech powodów. Sprzedający nie chce, żeby mu ekspert zaglądał pod maskę. A kupujący podejrzewa, że ekspert jest na procencie u sprzedającego. A poza tym wszyscy wierzą tylko najbliższej rodzinie, <laughs> która nie ma zielonego pojęcia o samochodzie. Państwo sprzedają czy kupują?
Mój mąż kupuje właśnie. Tak.
A czy ma antypicownika?
A?
Słucham?
Antypicownik, specjalista od walki z picownictwem.
Nie rozumiem.
Proszę Państwa, człowiek sprzedający samochód, aby uzyskać korzystną cenę, poddaje go tak zwanej picuwie. Trochę poleru, wyprostowanie kapsli, wypędzelkowanie lakieru, cofnięcie licznika, wie pan, jednym słowem picuwa. Ma na celu ukrycie wad i rzeczywistego zużycia samochodu. <laughs> Ale już stary Clausewitz uczył.
To?
Clausewitz napisał książkę o wojnie.
A.
Otóż uczył, że każda broń powołuje do życia antybroń. Miecz tarczę powołuje.
Bomba schron, głowica antygłowica i tak dalej. A picowanie powoduje antypicownictwo. Tak. Tu po tym placu krążą dziesiątki antypicowników. Praktycznie odkrywają, proszę pana, każde malowanie, każde pędzelkowanie, każde prostowanie. Im samochód lepiej wygląda, tym bardziej podejrzany. Ostatnio doszliśmy do tego, że szansę ma jedynie samochód stary, zniszczony, z podpryskiwanym lakierem. Takie samochody idą jak nowe. Więc czy państwo mają takiego antypicownika?
Nie, a, a może pani mogłaby nam kogoś polecić?
Owszem.
Oj.
Panie Władku? Panie Władku! O, skończył pan już przy tym Volvie?
Skończyłem, nie wytrzymało drugiej próby.
No, widzicie, niech pan tu idzie. O, wybitna siła. Pan pójdzie z państwem.
Dziękuję bardzo.
Chwileczkę, chwileczkę, proszę pana, niech pan się jeszcze odwróci plecami.
Stefek!
O, widzi pan, zagadałam się i zrobiłam za dużo, trzeba będzie spuścić parę oczek. <laughs> Dziękuję, do widzenia państwu.
Dziękuję.
Ten, nie, biały Chevron.
Biały Chevrolet.
Trzy razy go przekuwałem.
No i co pan znalazł?
Kochana, nic nie powiem, nic nie wiem, tajemnica zawodowa, no.
Ty, Antek, słuchaj. Tu jest taki specjalista, słuchaj, antypicownik, rozumiesz?
Tak, co, co, co?
Nasłany przez P Z M O T i on jest od tego.
Żadnej rozmowy nie ma, samochód jest kupiony, proszę odejść, ja się nie tam wtrącać. Siadaj, tutaj jedziemy.
No bardzo pana przepraszam, ale sam pan widzi, mąż już kupił.
Ryzyko zawodowe.
Stefuś to pa. Do zobaczenia w domu, pa.
Niezły wóz, co?
Nie ma dobrych wozów.
Nie macie pojęcia, ile się tu mieści. Zastanawiam się, czy nie sprzedać dostawczaka.
No Madziu, pora się żegnać. Komu drogę,
Co robi?
Marek, nie ruszaj tego.
temu czas. A, a tu dbają wnuki.
No, pa.
Wszystkiego dobrego.
Pa.
No.
Bo to moja krew.
Szerokiej drogi.
Niech, niech ojciec nie ściska tak tej walizki, przecież to już jest
Będzie wygodnie.
Ale co?
puste, nie ma, ale nie ma czego pilnować, no.
Aha, aha, aha. Pa!
No.
Pa, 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 pa.
Pa. Pa. Pa.
Oj, co jest? Tata, nie ma co tak trzaskać, to nie jest Warszawa, trzeba delikatnie.
No nic się nie stanie.
O, chwileczkę. Tak, zaraz.
Pa.
Tak, chwileczkę, no.
No co ty chcesz?
Marek! Tylko ostrożnie.
Mamo, przesiadę się, przejadę się z wujem. Mamuś, no mamuńko.
A odrobiłeś lekcję na poniedziałek, trzeba jechać, nie ma czasu na
Zrobiłem, zrobiłem.
Aha.
jazdę.
No to idź na górę i przynieś zeszyty, pokaż to Wojtek.
Dziękuję ci bardzo za konsultację.
Aha, przyjedźcie zawsze, jak
Pa, Magdziu, pa.
I pamiętaj, że moja oferta jest ciągle aktualna.
będziecie mieli coś do załatwienia.
Dziękuję, ale nie skorzystam raczej.
Kto trąbi? Przestań. <coughs> No.
Antoś, pa.
No pa, Magdziu, pa.
Pa, pa.
Trzymajcie się.
Tu szyba tylna jest chyba nie, nie domknięta.
A jedźcie ostrożnie.
<coughs> Pa.
Tak, tak. Jezus Maria. Uważaj, Antek. Nie tam masz, tam jest wyjazd i potem w prawo.
Biegi inaczej weź.
Antek, Antek, pamiętaj. Dobrze. Weź dzieci odsuń od samochodu.
Ja trzymam dzieci z daleka, nic się nie stanie. Nic się nie stało. Ludzie przyjeżdżają, odjeżdżają. Cichutko, cichutko. No chodź, chodźmy do domu, chodź, chodź. Jak cicho.
Rzeczywiście zrobiło się tak jakoś pusto w tym domu. Ciekawe, kiedy znowu zobaczę tatusia, Antka, Bożenę. Popatrz, mieszkamy tak niedaleko, a tak rzadko się widujemy. Ciekawe, czy już dojechali do siebie, czy nie.
Nie, no nie przesadzaj. Ale są już niedaleko. Kto to?
Pewnie kobieta pracująca.
Nie, już była.
No to idź otwórz.
Rany boskie, człowieku, jak tyś to sprawdzał, jak tyś to sprawdzał, rany boskie.
Jezus Maria, Antek, co się stało?
Ach, cholera, cały dyferencjał szlag trafił.
Boże, jak ty wyglądasz, Antoś?
No najpierw zaczęło buczeć, potem,
Boże.
O Jezu.
potem coś zdygotało i potem jak nie... No wszystko wywaliło do środka,
Jezus Maria.
Dobrze, że ojciec trzymał nogi z boku.
cholera.
Tatuś, nic się nie stało, tatusiu.
O ja.
Cały. Dobrze, siadaj tu, odpocznij sobie.
Cholera.
Boże święty, Jezus Maria.
Czego, czego, no?
Co się stało?
Weź mi tego...
Weź mi tego papierosa już,
No.
Święty.
wiesz.
Przecież automatika nie będę <coughs> holował do Makowa. Kto mi tam co zrobi? Tu w Warszawie są zawsze jakieś możliwości. Poza tym mam parę spraw w Animeksie. Ona skoczy na ten A W F. Daj mi tego papierosa.
Cholera.